Na weselach różne rzeczy się zdarzają. Ja w swoim życiu ze sobą mam już trochę wesel różnych, sam na nich też grałem. E, e, na pewno jest to fajna rzecz, bo można się dosyta najeść.
Mhm.
<laughs> Można potańcować, oczywiście powygłupiać się i pośpiewać. Dzisiaj będziemy trochę śpiewać. Niemniej jednak ja niestety nie będę mógł się wygłupiać, tak jak zwykle to robię i używać jakichś środków gimnastycznych, ponieważ jestem świeżo po wypadku i mam złamane żebra, więc niestety dzisiaj ledwo co stoję, jestem na środkach przeciwbólowych mocno.
Co się stało właśnie, bo ja o tym słyszałam.
No, jak ktoś lubi sporty ekstremalne, ścigać się, to później tak się dzieje.
Jaki to sport?
Mm, samochody.
To jakiś poważny wypadek był, skoro ż- żebra poszły w ruch.
Jak wiesz, uderzasz w bandę nagle i to po prostu wszystko tam wysiada. No, lewa strona jest dzisiaj niestety słaba, na szczęście nic się nie stało, żadnych płuc nie mam y, przedziurawionych i tak dalej, żadnej odmy. Jest wszystko dobrze, tylko połamane żebra.